Nie potrzebujesz roku ciężkiej pracy, nie potrzebujesz kilku tysięcy na coacha, a na pewno nie potrzebujesz milionów na koncie, żeby odmienić swoje życie. Cześć, mam na imię Iwona z bloga jakzmienićswojeżycie.pl i co powiesz na to, że wystarczą Ci tylko 2 tygodnie? Ale jest jeden warunek. Musisz zrobić coś, czego inni ludzie panicznie się boją. A dokładnie chodzi tutaj o eksperyment, który wytrąci Cię z rutyny. Pokaże tak naprawdę, ile masz w sobie siły i zmusi Cię do tego, aby spojrzeć na swoje życie z całkiem innej strony. Jeśli zostaniesz ze mną przez najbliższe kilka minut, dam Ci plan, dzięki któremu w zaledwie 2 tygodnie zobaczysz prawdziwe pierwsze efekty. I tutaj nauka mówi jasno, nasz mózg potrzebuje 14 dni, aby utrwalić nowy wzorzec zachowania. I to jeszcze nie jest nawyk, ale jest to moment, w którym pojawia się te pierwsze światełko w tunelu. Pomyśl tak, po pierwszym dniu nic się nie zmienia, masz tylko entuzjazm. Po tygodniu zaczynasz wątpić, czy to w ogóle ma sens. Ale po 2 tygodniach mózg zaczyna działać na Twoją korzyść. Pojawia się efekt pierwszego przełomu. Ludzie często odkładają swoje życie na później, bo oczekują na ten idealny moment. A ja chcę Ci udowodnić, że 14 dni skupienia pokaże Ci już pierwsze realne efekty. I nie pełną transformację, tylko coś o wiele ważniejszego. Dowód, że możesz. Nie będziesz już więcej pytać, czy dam radę, tylko będziesz się zastanawiać, co mogę jeszcze więcej zrobić. Okej, ale co tak naprawdę zrobić przez te 14 dni, żeby odmienić swoje życie? I nie będę Ci tutaj mówić banałów, pij dużo wody, wstawaj o 5 rano, bo wiem, że nie tego oczekujesz. W związku z tym, zamiast tego mam dla Ciebie 3 wyzwania, które wstrząsną Twoim życiem w 2 tygodnie. Wyzwanie pierwsze: codzienny dyskomfort. Każdego dnia zrób coś, co wywołuje w Tobie opór. To może być zimny prysznic, niewygodna rozmowa telefoniczna, cały czas odkładana. To może być zagadanie do ekspedientki w sklepie czy do pani na przystanku autobusowym. To uczy Twój mózg jednego. Strach nie zabija. A kiedy strach przestaje Cię blokować, zaczyna się wolność. Nawyk numer 2. Detoks bodźców. Przez 14 dni zero bezsensownego scrollowania, social mediów, newsów. Odcinasz się, po prostu odcinasz się. Dlaczego? Bo Twój mózg to nie w śmieciach informacyjnych. Zobaczysz, kiedy odetniesz dopływ bodźców, zyskasz godziny każdego dnia i ogromną energię. Nawyk numer 3. 14 dni świadomego działania na cel. Wybierz na początek jedną rzecz, która ma dla Ciebie największe znaczenie. Na przykład zdrowie, relacje lub pieniądze. Codziennie przez 14 dni zrób mikrodziałanie, ale tylko w tym kierunku. I absolutnie nie rób tu wielkich rewolucji, tylko małe kroki, ale codziennie. Uwierz, po 2 tygodniach zobaczysz pierwsze wyniki.
I teraz uwaga, większość ludzi wymięka w połowie. 7 dni jeszcze idą z rozpędu. 10. dzień już zaczynają szukać wymówek. Ale jeżeli Ty wytrzymasz te 14 dni, to gwarantuję Ci, że już nigdy w życiu nie spojrzysz na siebie tak samo. Ludzie najczęściej odpuszczają przez takie najczęstsze 3 blokady. Po pierwsze, perfekcjonizm. Jest to najładniej opakowana wymówka. Czyli muszę mieć idealny plan, muszę mieć idealne warunki, ale wiemy dobrze, że ten idealny moment nigdy nie nadejdzie. Po drugie, strach przed oceną. Co ludzie powiedzą? I to niestety zabija marzenia szybciej niż porażka. To jest strach przed tym, że ktoś wyśmieje, że ktoś skrytykuje. Blokada trzecia jest to brak konsekwencji. Na początku jest entuzjazm, ale później wpada codzienność, no i wraca się do starych schematów. Natomiast jest dobra wiadomość, łatwo jest te blokady złamać. Zobacz, jak to zrobić. Działaj na brudno. Lepiej zrobić coś niedoskonałego dziś, niż planować perfekcję przez kolejne 5 lat. Ustal zasadę. Robisz to wszystko dla siebie, nie dla aprobaty. Jeśli ktoś ma z tym problem, to jest jego życie, jego decyzja, jego zdanie. Ty masz swoje życie i chcesz je poprowadzić w inny sposób. I zamiast liczyć na motywację, buduj swoje rytuały. Absolutnie nigdy nie pytaj siebie codziennie, czy mi się chce. Po prostu ustal regułę. Robię to codziennie, o stałej porze, to tak jak mycie zębów. I teraz uwaga, większość ludzi rezygnuje, bo myśli, że te blokady oznaczają, że się nie nadają. A to jest zupełnie odwrotnie. Jeśli czujesz opór, to jest znak, że idziesz w odpowiednią stronę. Opór to nie jest przeszkoda. Jest to dowód, że Twój mózg się przebudowuje. I właśnie dlatego 2 tygodnie to jest wystarczająco długo, aby przełamać te blokady i zobaczyć, że możesz inaczej. W 14 dni nie zmienisz świata, ale zmienisz kierunek, w którym świat dla Ciebie płynie. Następuje tutaj efekt domina, nagle łapiesz się na tym, że robisz coś, czego wcześniej nie robiłaś, nie robiłeś. Zaczynasz wierzyć w to, że jesteś osobą, która działa, a nie odkłada wszystko na później. Nie musisz już się zmuszać do zmian. One same wynikają z tego, kim się stajesz. A jak? Jeżeli przez 14 dni wykonujesz ćwiczenie, to 15 dnia już nie myślisz sobie, muszę się zmusić. Co się dzieje więcej? Twoje zdrowie wpływa na Twoją energię. Energia wpływa na relacje. Relacje wpływają na pewność siebie, a pewność siebie wpływa na karierę i na pieniądze. I nagle okazuje się, że 2 tygodnie jednej małej, niepozornej decyzji zmieniają wszystko. Nie chodzi o to, żeby w 14 dni stać się zupełnie kimś innym. Natomiast chodzi o to, żeby przez te 14 dni otworzyć drzwi, które do tej pory były zamknięte. A potem zostaje tylko iść dalej. No i masz teraz wybór. Albo 2 tygodnie nic nie robienia, albo 2 tygodnie, które mogą otworzyć nowy rozdział w Twoim życiu. Jeśli masz ochotę, to napisz w komentarzu, jaki będzie Twój challenge na 14 dni, a ja będę Ci kibicować. A jeśli ten film dał Ci do myślenia, to zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych treści, bo to dopiero początek.
Dla chętnych przygotowałam darmową checklistę, jak ogarnąć swoje finanse w 15 minut. Jest to absolutnie najlepszy start, bo nie musisz się zastanawiać, od czego zacząć. Wystarczy, że przejdziesz punkt po punkcie, a zobaczysz już realne efekty. To są konkretne zadania, które możesz już wykonać od razu po obejrzeniu tego filmu. Link do pobrania checklisty zostawiam pod filmem. Widzimy się w kolejnym odcinku.